Głosami trzynaście za i osiem przeciw. Rządząca koalicja w Radzie Miejskiej w Miliczu przyjęła budżet na rok dwa tysiące jedenasty. Oprócz radnych ze Stowarzyszenia Dolny Śląsk dwadzieścia jeden, budżet poparli radni P S L i PiS. Głosowanie podzieliło dwóch radnych S L D, Edward Rybka zagłosował za, natomiast Ryszard Ochowicz był przeciw. Wcześniej wysłuchano stanowiska klubu radnych Platformy Obywatelskiej, w imieniu którego radna Halina Smolińska stwierdziła, że klub P O nie poprze tego budżetu ze względu na to, że nie jest prorozwojowy. Zarzuciła burmistrzowi odejście od inwestycji zalewów w Świętoszynie i w Miliczu przy ulicy Wojska Polskiego, brak koncepcji co do przekształcenia OSiR. Za szkodliwą koncepcję uznała pomysł przekształcenia szkoły podstawowej i gimnazjum w Sułowie w jeden zespół szkół i stworzenia trzech filii w Dunkowej, Nowym Zamku i Czatkowicach. Pomysł ten, jak się okazuje, ma dać śladowe tylko oszczędności w oświatowym budżecie, natomiast obawiamy się, że jest tylko przymiarką do faktycznej likwidacji tych szkół, punktowała radna Smolińska. Przeciwko budżetowi głosowali również radni Milickiej Wspólnoty Samorządowej. Przyjęty przez Radę budżet zakłada dochody w wysokości siedemdziesiąt milionów złotych, a wydatki w siedemdziesiąt cztery milionów złotych. Deficyt wyniesie trzy przecinek pięć milionów.